Cześć wszystkim, witamy Was. E, kolejny odcinek. Mateusz i ja, Wasz trenerek. Mam nadzieję, że podobają Wam się nasze filmiki. Dzisiaj, zgodnie z Waszymi życzeniami, troszkę parteru. Pokażę wam, pokażemy Wam dzisiaj jedną z, nie, z bardzo ciekawych e, opcji wyjścia z dosiadu e, i z przejściem do ataku. E, z przejściem do ataku e, oraz dla uważnych i dla nieuważnych będzie kontra, a później rekontra. Spróbujemy Wam to wszystko jakoś wyjaśnić. E, pamiętajcie, że e, Jeet Kune Do, jak dobrze wiecie, pochodzi od Bruce'a Lee, który dawno, dawno temu stwierdził, że na ulicy, aby być bezpiecznym, musisz znać wszystkie strefy walki. E, I tą zasadą kierujemy się. W Jeet Kune Do nie ma zasad, nie ma reguł, e, dlatego e, jest tak skuteczne. E, pamiętajcie, to jest tylko nazwa. Walczy człowiek, nie styl. E, tak samo jak w poprzednich e, lekcjach powiem Wam dzisiaj, że jak będziesz trenował, tak będziesz walczył. Róbcie to dla zdrowia, tym bardziej teraz, róbcie to dla zdrowia, róbcie to dla siebie, róbcie to dla swojej samoobrony, dla poczucia własnego bezpieczeństwa. Ten sposób ucieczki z dosiadu jest dość prosty i bezpieczny dla wszystkich i skuteczny. Nie trzeba bardzo dużego wysiłku, aby pozbawić kogoś danej pozycji i równowagi. Popatrzcie. Potrzebujecie odrobinę przestrzeni. To jest jedyny problem. Więc jeżeli będziecie mieli ochotę poćwiczyć to w domu, a raczej musicie na razie, to pamiętajcie o tym, aby być daleko od mebli, ponieważ tutaj będziemy musieli potrze- po, po, potrzebowali troszeczkę e, przestrzeni, tak? Daleko od mebli, uważamy na ostre krawędzie. E, I pamiętajcie o tym, aby nie wystrzelić partnera nie wiadomo jak mocno, bo nie każdy z Was ma matę. Jeżeli macie karimatę, jakieś grubsze ręczniki, to radzę je rozłożyć. Teraz popatrzcie. Jedna z metod ucieczki z dosiadu. Bardzo niewygodna pozycja. Mamy oczywiście kilka dosiadów, niski, wysoki, z wpiętymi nogami, z rozłożonymi rękoma i nogami. Zajmijmy się początkową fazą. Partner Was powalił i jest na Was. Jeżeli jest to zawodnik praworęczny czy leworęczny, dla Was nie ma to żadnej różnicy, natomiast fajnie by było ograniczyć mu, ograniczyć mu możliwość uderzania Was. Dlatego wypchnijcie delikatnie biodra, wyłapcie tą rękę i złapcie ją za triceps. I teraz popatrzcie, bardzo ważnym jest, aby moje całe przedramię było w poprzek jego brzucha, ok? Widzimy? I teraz popatrzcie. Moja lewa ręka będzie spychała jego kolano, a noga blokuje go. Teraz podnoszę się, przytulam się do niego, tak jakbym się bał, że Mateusz mnie uderzy drugą ręką. Przytulam się, kładę rękę na nim. Dzięki tej nodze mostuję go delikatnie. Hop, przesuwam.
I prostujemy się. I teraz drobna uwaga. Jeżeli trafiacie na zawodowca, na osobę, która trenuje, tak ciężko jak Mateusz, i nie jesteście, nie jesteście uważni, aha, udało mi się, przetoczyłem go, trafiacie na kontrę. Położę rękę, skręci się i wchodzi Wam natychmiast do dźwigni na staw łokciowy, czyli do balachy. Musicie na to uważać, tak? Jeszcze raz. Dosiad. I teraz popatrzcie. Natychmiast, jak tylko wszedł partner w dosiad. Nie, później pokażę Wam, co się dzieje, kiedy są ręce rozłożone. Jest tutaj mnóstwo technik. Skupmy się na razie na tej. Wyłapujemy go. Popatrzcie, spycham łokciem i całym ciałem jego nogę. Nie samym łokciem, całym ciałem i zahaczam go moją nogą. To jest ważne, żeby mi nigdzie nie uciekł. Druga ręka na jego plecy. Pamiętajcie, ta ręka jest w poprzek jego klatki piersiowej. Podnoszę głowę, przytulam się dzięki tej nodze. Mostuję go delikatnie, odpycham i teraz bardzo ważne jest dla Was. Jeżeli popełnicie błąd, ten partner Was skarci, bo natychmiast się skręci, siła odciskowa mu jeszcze w tym pomoże i jest dźwignia. Natychmiast prostujemy się i mamy pozycję obronną. Mówimy, ta lekcja jest przeznaczona dla tych, którzy uwielbiają parter. Jest to wersja sportowa. Wersja na ulicy skończyłaby się momentalnie złapaniem go za jądra, tak żeby partner nas puścił, a my, abyśmy mogli spokojnie wrócić bezpiecznie do domu. Jeszcze raz, popatrzcie. Dosiad. Hop, wyłapałem go, skręcam się, haczam nogę. Hop, blokujemy, przetaczamy, prostujemy się i podnieście sobie jedną nogę w górę. Zobaczcie, już macie wstęp do tego, aby próbować przejść pozycję. Tak? Jeszcze raz. Mamy dosiad. Blokujemy partnera, skręcamy się, whaczamy nogę, wyłapujemy, mostujemy, odwracamy, prostujemy się. Widzimy? To jest dla Was bardzo ważne. Pamiętacie poprzednią lekcję? No, w poprzednich lekcjach, tam gdzie pokazywany był parter, robiliśmy ataki na nogi. I tego spróbujemy się dzisiaj e, trzymać. Popatrzcie, podnoszę drugą nogę. Jestem w pozycji takiej, jakbym usiadł na krześle. Zazwyczaj mój partner, jeżeli jest dobry e, i walczymy już trochę ze sobą, będzie spychał Wam kolano, będzie Was odpychał, bo on wie, że jestem teraz niestabilny, a mnie właśnie o to chodzi. Popatrzcie uważnie. Jeżeli mnie popchnie, moja prawa ręka idzie na jego staw kolanowy. Skręcam się, zrobiłem sobie przestrzeń, wkładam rękę pod spód i już mam wyjście do dźwigni. Pamiętamy? Jest. Jeżeli pójdzie na wprost, nadal mamy tą samą dźwignię. Jeżeli przejdzie na bok, nadal mamy tą samą dźwignię. Jeśli pójdzie na brzuszek, to nadal mamy tą samą dźwignię.
Z jednego trzymania, tylko z jednego trzymania macie cały czas tę samą dźwignię. Tak? Powtórzymy to. Popatrzcie. Partner nam wylądował na klatce piersiowej. Hop. Blokujemy go. Skręcamy się. Whaczamy mu nogę. Hop. Przetaczamy i prostujemy się. Tak, żeby nam nic nie zrobił. Widzimy? Teraz podniosłem drugą nogę. On mnie odpycha, jeśli mnie nie odepchnął. Hop, blokujemy. Prawa ręka od góry, jeśli nie macie tu miejsca, bo coś się wydarzyło, od dołu. Patrzcie, wkładam drugą rękę, stopa, kolana razem i delikatnie mamy dźwignię. Jeśli pójdziemy na wprost, cały czas dźwignia działa. Jeśli mój partner się skręci, bądźcie ostrożni, hop, działa. Jeśli idzie na brzuch, hop, działa. Ok? Mam nadzieję, że nadążacie. Mam nadzieję, że nie jest to za trudne. Bardzo ważnym jest, połóż się Mateuszek głową w tamtą stronę. Bardzo ważnym jest, abyście nie dali się tutaj zakleszczyć. Często jest tak, że partner tutaj, w cudzysłowie to mówię, zamula. Zapomina o tej ręce, o tym, że trzeba blokować nogę. I po przetoczeniu, jak podnieśliście nogę do góry, ta ręka jest gdzieś tu, to już jest sygnał do tego, żeby atakować. Zobaczcie. Widzimy? To nie jest za ciekawa sytuacja. Tu już trzeba będzie ratować się wyjściem. Trzeba wiedzieć, co zrobić dalej, ale to w następnych odcinkach. My dzisiaj zajmujemy się ucieczkami z dosiadu. Tak? Popatrzcie. <clears throat> Dosiad. Czasami jest tak, że mój partner przechodzi w wyższy dosiad albo whacza nogi, bo wyczuł was, że wasze nogi są łatwym celem do zaatakowania. To się bardzo często zdarza. Czujecie się jak robak. Ciężko jest z tego wyjść. Musicie wyplątać jedną z nóg i starać się postawić ją wyprostowaną na ziemi, tak jak ja teraz. Teraz zwróćcie uwagi, uwagę, on panuje tylko nad jedną z moich nóg. Widzimy? Drugiej będzie szukał. Tutaj jest cały czas rozłożony. Ja oszukuję go i popatrzcie. Odsuwam go od siebie, wkładam rękę, wkładam nogę, skręcam się i teraz tak. Dzisiaj nie będę Wam pokazywał skrętówek, tylko zatrzymamy się cały czas przy pierwszej technice. Ręka, hop i jesteśmy. Ta stopa, pamiętajcie, nie dajemy mu nogi, bo to jest prezent. Kolano do kolana, hop, wyginamy się. Stopa na biodro, wyginamy się. Czasami, jeżeli mój partner będzie próbował wstawać, odepchnąć go, hop, stopa od środka, koniec. A drugą no, będziemy blokować. Ok? Wracaj, Mati.
Popatrzcie, haczył mi się nogami. Wyciągam jedną z nich. Staram się, żeby była wyprostowana. Oszukuję go, że chcę wyplątać drugą. On zajmuje się tą, bo cały czas próbuje ją whaczyć, próbuje odzyskać panowanie nade mną. Ja teraz całą swoją energię wkładam w to, aby go przesunąć. Wtedy jak go przesunę, moje prawe kolano pójdzie do góry. Patrzcie uważnie. Hop, jest. Lewe do środka, prawe od góry. Po co to jest? Po to, żeby on się już nigdzie nie ruszył. Gdziekolwiek Mateusz nie pójdzie, idzie już razem ze mną. Widzicie? Teraz zwróćcie uwagę, połóż na boku. Nie zrobiła się tutaj żadna przestrzeń, nie mam jak włożyć ręki. Lewa ręka idzie na pomoc, prawa. Koniec. Widzimy? Koniec. To są dość bolesne techniki, dlatego przypomnijmy sobie prawidłowy sposób ich założenia. Usiądź proszę na pupie. Tak jest. Złap moją nogę. Popatrzcie. Jedna noga blokuje moją. Ręka, pamiętajcie, z kciukiem do góry. Nogi razem i delikatnie. Pierwsza dźwignia. Idziemy w dół. Jest. Druga, na bok. Kolana razem, wyginamy się. Trzecia. Na bok. Koniec. Widzimy? Musimy o tym pamiętać, że to są wasze nogi. E, techniki skręt, skrętne na stawy skokowe, a przede wszystkim kolanowe są bardzo niebezpieczne. Będziemy o tym mówić, będę Wam to również pokazywał w dalszych częściach. Ale pamiętajcie o tym, że to są techniki zaawansowane, ok? Na sam koniec zwróćcie uwagę. <clears throat> Dość często jest tak, że gdy walczycie, partner podnosi jedną z nóg, hop, a wy za wszelką cenę próbujecie go przyciągać albo ściągać. Nie róbcie tego. Jest to fantastyczny wstęp do tego, aby go zaatakować. On się już nigdzie nie ruszy. Mamy balachę. Mówiłem Wam dzisiaj, że będzie kilka wariacji. To jest jedna z nich. A, partner podniósł nogę. Nie łapiemy pod kolano, skręcamy się, łapiemy pod staw skokowy. Hop, raz. Ręce razem. Koniec. <clears throat> Drugi sposób. Jeżeli się skręcimy, pójdziemy jak do omoplaty. Popatrzcie. Skręcam się, obracam. Balacha. Wiem, wiem. Troszkę trenerek przesadził. Może troszkę za trudne. Ale na pewno sobie poradzicie. Skręt jak do omoplaty. Hop. Zwróćcie uwagę. Skręcam się. Stopa. Obracam się. Myk. Jest.
Trzecia, jedna z moich ulubionych wariacji. Hop, kiedy podajemy sobie rękę jak do cześć. Hop, i już jest dźwignia. Jeżeli partner próbuje odpychać ręką moją, hop, zaciągamy. Albo z tej, albo z tej strony. Mamy drugą balachę. Jeśli jest z tej strony, przeciągamy go. Zwróćcie uwagę. Hop, hop. Macie troszkę wersji, macie troszkę technik do zrobienia. Żyjesz?
Owszem.
Owszem. Mamy nadzieję, że podobało Wam się. Czekamy na Wasze opinie, subskrypcje, łapka w górę. Pamiętajcie, wszystko co robimy, robimy dla nas wszystkich. Dla Was i dla nas. Chcemy, abyście mieli gdzie wrócić na naszą piękną salę i mogli trenować. Pamiętajcie o tym, co mówił mistrz Bastillo, co mówił mistrz Gokor. Trenuj, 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 bez względu na wszystko. Okej, pożegnamy się z Wami pięknie. Ukłon! Szacunku! Trenuję sztuki walki dla pokoju i harmonii.